Znalazłeś go?
Owszem, przebywa na zabezpieczonym terytorium.
Ale myślałem, że sprowadzisz go tu.
On nie wróci, Aleksiej. Jest zwiadowcą, pracuje dla Breckena. I jeśli nie wyszkoli się naprawdę szybko, to nie pobiega zbyt długo.
A nie możesz przemówić mu do rozumu?
Nie, ale może z tobą mi się uda. Chcesz ocalić życie syna? To przestań pracować dla Raisa i zamieszkaj w wieży. Twój syn przestanie biegać po mieście, jeśli do niego dołączysz.
Nie, wcześniej czy później Rais rozwali to miejsce. Tam nie jest bezpiecznie.
Nigdzie nie jest bezpiecznie, Aleksiej. Pytanie brzmi, po której jesteś stronie. W tej chwili pracujesz dla tych złych, a twój syn ma już tego serdecznie dość.
Masz rację. Wstyd mu za mnie. Mi samemu jest wstyd. Ale staram się robić to, co dla niego najlepsze.
Masz zatem szczęście, Aleksiej, bo tak się składa, że dla was obu najlepsze jest to samo.
Okej, wygrałeś.
Co do...
Co? Dzień dobry, moi drodzy państwo. Mastersu... O kurwa. piętnaście z tej strony. Gościu, naprawdę? Wychodzimy? Dobra.
Dzięki za te wszystkie majtry, Aleksiej.
Kurde, ja nie jestem najlepszym tankerem. To się szybko zaczęło w ogóle. Mam taki ulepszony nóż, zacząłem z niego korzystać i ma naprawdę do, dużo obrażeń. Dużo dobrych obrażeń. Są potężne smaki. Po... Aha, już. Oła. <laughs> Jak przez chwilę śmiesznie biegał. Siema, chłopaki. Cyk, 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 cyk. Jak on wywija szybko, prawda? Płonąć tam, kurwa. O Jezu, już znowu. Ja kompletnie nie panuję, co się dzieje w danej chwili nad moją postacią, żeby było jasne. Dokładnie tak.
No dalej, skurwy!
No chodź, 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 chodź. Dobra, może siekiera. No, do widzenia. Dobranoc państwu. Żyjesz? Żyjesz, dobrze. A, tu był jeden na pewno? I drugi nawet jest. Wasze brońki, panowie. Dobra.
Miałeś rację. To zawsze była kwestia czasu, zanim by w końcu przyszli po mnie.
Do wieży też kiedyś przyjdą.
Przyjdą, ale to tam powinienem być. Z moim synem. W mojej teczce znajdziesz schemat nowej broni. Coś specjalnego.
Ouu.
Nigdy jej nie zrobiłem, bo nie chciałem jej dawać Raisowi. Chciałbym, żebyś to wziął. Trzymaj się, Crane. Może się jeszcze zobaczymy.
Może i tak. Plan klasyk na zombie, dobra.
To moment. E, naprawmy sobie już od razu ten nóż. Tasak do wołowiny, nice. Klasyk na zombie. Maczeta, piła ręczna. O rany. No komponenty mam, tylko te bronie. No dobra, no ale warto to mieć. Moi drodzy Państwo, przechodzimy zatem do... Ojej. Przechodzimy zatem do mapy, aby zobaczyć. Tu już byliśmy w tej strefie, zrobiliśmy to. Nasze zadanie teraz znajdź Tolgę i Fatina jest aż tutaj. Teraz pytanie, tutaj jest jeszcze jakaś ochrona. Sprawdźmy tą ochronę najpierw może. Nie zabijając się oczywiście po drodze. O rany, no come on. <clears throat> No ale rozumiem, że wspinaczka i zejście po takich skałach to nie jest rzecz prosta. W ogóle właśnie, jeżeli chodzi o horrory takie z wykorzystaniem parkouru, czy może po prostu takiej swego rodzaju wspinaczki, zwinności, sprawności fizycznej, to jest na przykład sobie taki całkiem fajny film, uważam, który nazywa się The Descent, Zejście. Film już stary, tam yy, dopiero od niedawna znam, bo niedawno go oglądałem. Film, to znaczy tam przeciwnikiem nie są zombie do końca, nie? Więc to może być coś, co, co was by trochę mierziło, tak to nazwijmy. O rany, no. Ale film bardzo fajny, są tam istoty podobne do zombie. Aż kurwa, no już przecież wyżej to nie pójdzie. Znaczy niżej nie pójdzie. No, dobra. Ale jest to film o tyle wyjątkowy, że tam właśnie chodzi głównie o wspinaczkę i takie grotołastwo, jak to się mawia. Bo grupa grotołazów właśnie wbija sobie do takich zapomnianych katakumb, pieczar i tak dalej, yy, sekcji tuneli. Oni to robią rekreacyjnie, a okazuje się, że w tych tunelach coś oni jednak znajdują, proszę sobie wyobrazić. I nic miłego. I podoba mi się ten horror o tyle, iż jest on inteligentny. W sensie... O, o kurwa! No nie wierzę, no kurwa mać, no. Ja pierdolę, ale mnie to wkurwia. Jakiś kurwa jebany chuj mnie po, potrząsnął mną i już. Z, zdechłem.
Czego szukasz, koleś?
Twojej starej, kurwa, szukam. No tak, jeszcze stąd, kurwa, nie wyjdę oczywiście. Tak czy inaczej, bohaterowie tego filmu nie popełniają głupich błędów i to mi się bardzo podoba.
Dzięki wielkie za pomoc i posłanie tych drani do piekła.
No problem. I film jest naprawdę fajny. Naprawdę jest fajny, trzyma napięcie i to, co mi się również podoba, to to, że y, nasi bohaterowie to nie jest grupa głupich y, frajerów, którzy dają się na każdym kroku i nie potrafią y, oddać, że tak powiem, y, przeciwnikowi, tylko rzeczywiście muszą się dostosować do sytuacji i walczą. I, i to jest naprawdę coś unikatowego, bym powiedział, w horrorach, no nie? Więc chwała im za to. Mówię, horror inny niż wszystkie, tak bym powiedział. Naprawdę dobrze zrobiony. Dobra, co tu się dzieje? Napiszcie też w komentarzach, czy wolicie, yy, czy wolicie odcinki krótsze, czy dłuższe. Siema.
Kto wie, ilu ludzi zginie, jeśli czegoś nie zrobimy. Musi mi pan pomóc, proszę pana.
Uspokój się i powiedz mi, co się dzieje.
Jestem Babar Kizil i padłem ofiarą najstraszliwszej pradawnej klątwy, to znaczy łykantropii.
Co?
Weekend czego?
No łykantropii. Jestem wilkokłakiem. Widział pan tych martwiaków dookoła? Czy nie jest prawdopodobne, że są tu też inne potwory? Nosferatu, mumie, wilkokłaki. Dalia, ta wiedźma, mówi, że uleczy mnie łyk mikstury przyrządzonej z czosnku, wilczego tojadu i łyżeczki cynamonu. Niech mi pan pomoże zebrać te rzeczy i doprowadzi mnie w bezpieczne miejsce. Bardzo dobrze zapłacę.
Niech ci będzie.
Czemu chcesz się dostać do innego schronienia?
Jeden z ocalałych chyba jest trupożercą. Poza tym kazali mi odejść, bo niby jestem walnięty. Dzisiaj będzie pełnia. Mamy mało czasu.
Też nie chcę tego przeciągać.
Wiecie co, ja mam wrażenie, że takie questy są dosyć powtarzalne, więc... E, o Boże, no nie możesz go... O, to, to jest też wkurwiające w tych questach właśnie. Tak, no zabij mnie, kurwo, jeszcze, jebana ty szmato pierdolona, kurwa. Przepraszam bardzo. No, zabij mnie, kurwa, suko pierdolona, zabij mnie. Tak, kurwa. Ale mnie to denerwuje, że... No tak, jeszcze tutaj, ten wybuchnie. Gościu, uciekaj, biegnij, nie walcz z nimi, to mnie denerwuje w tej grze. Że po prostu, po prostu biegnij, nie?
Bo ja, ja nie mam siły nawet, kurwa, za bardzo z nimi wszystkimi walczyć. No patrz, ile tego gówna tu jest, gościu. Czemu nie pobiegniesz dalej? Dobra, wiecie co? Mówię, powtarzalne to jest strasznie. Ja po prostu wrócę do was, jak go dostarczę, albo w ogóle, kurwa, pierdolnę tego questa i nie będę tego robił. <laughs> Zobaczymy, Z W. Dobra, ludzie, udało się go jakimś cudem za pierwszym razem oddać do wieży. To jest cud.
Dziękuję panu. Ocalił pan mnóstwo ludzi.
Bez wątpienia.
Oto pańska zapłata. Powodzenia. I proszę strzec się księżyca.
Tie.
Mm. Masakra, ludzie. Serio, masakra. Czy mamy jakieś nowe umiejętności? Nie, jeszcze nie, ale wkrótce będziemy mieć. O M G, to zadanie było upierdliwe. Nie, ja chyba więcej państwu w tym stylu zadań nie pokazuję, bo to... Znaczy tego w sumie też nie pokazałem, ale... Bo mnie to tak denerwuje, że oni zamiast nie omijać tych przeciwników, to oni z nimi walczą. To jest masakra. Dlaczego po prostu ich nie wyminiesz, głupi chuju, no. No, ta, no tak, no zabij się jeszcze, kurwa. Zabrakło ci tchu przecież, ej. A mi też źle wychodzi walka z zombiakami, bo ja koniecznie walę te zombiaki, żeby... które są blisko mojego gościa, którego powinienem eskortować, tak, żeby go uchronić i przez to nie chronię sam siebie. Dobra, zobaczymy się na miejscu kolejnego zadania pobocznego. Za dwóch. Okej, to są oni.
Tolga i Fatin, to wy?
Jak to wykoncypowałeś?
Kogo obchodzi, jak jego małpi móżdżek przetwarza informacje? Mamy dla niego robotę.
Zgadza się, Tolga. Pamiętaj, krótkie słowa. Nie namieszaj mu we łbie.
Musimy przenieść trochę sprzętu przez miasto. Jest dość ciężki.
Jak ciężki?
Za ciężki dla ciebie, małpoludzie. Przetransportujemy go w powietrzu na wytrzymałych linach transportowych. Genialne, nie sądzisz?
To był mój pomysł.
Wcale, że nie.
Powiedzcie, czego wam trzeba.
No, haków! Oczywiście.
Na czym niby mamy zawiesić sprzęt?
Znajdziesz je w magazynach kolejowych.
Czy on wie, co to magazyn?
Zapewne nie.
Sprawdź w słowniku, tylko migiem. Ten projekt jest ważniejszy niż cokolwiek, co taki neandertalczyk jak ty może sobie w ogóle wyobrazić.
I nie próbuj odgadnąć, co to jest.
Niech cię Bóg broni, dostaniesz tętniaka.
Mhm. Z pewnością, z pewnością, I really don't give a fuck.
A, zatrudniliśmy goryla do roboty dla szympansów.
Miałeś na myśli orangutana?
O czym ty mówisz?
Rzeczywiście, trudni ludzie, trudni ludzie. W ogóle zaraz chyba słońce zajdzie. Więc pośpieszmy się z tym zadaniem. Siema! Siema! No, chuj ci w dupę. Tyle z ciebie zostało. Strzał, strzał. Nie ma co po tobie zbierać. Dostajesz cepa i gleba.
No! Kurwa, łap się. No, czemu... Czemu to zrobiłeś? Nie kliknąłem tak. Aha, to jest ten magazyn, ale zaraz. Tutaj chyba lepiej nie wchodzić tędy. Tu w ogóle nie ma podłogi, czy jest tylko taka zdawkowa? Yy, no, powiem państwu, że tutaj można. Proszę bardzo. O rany, ale ile tu zombie, gościu. No dobra, można spróbować. Na pewno latarkę odpalę w zaistniałej sytuacji i od razu sprawdzę, czy nie mogę zrobić jakichś mołotowów, takich rzeczy. Nie za bardzo, ale... Nie, no zaraz mogę. Mołotowy są kluczowe, mam wrażenie, naprawdę. Możemy zrobić zamrażające? Zróbmy zapalające. No i jeszcze możemy zrobić. Dobrze. Teraz czy ja to wszystko mam? No mam, powiedzmy. Mogę to otworzyć? Nie? Nie mogę? Ale to pewnie mogę. Nie mogę? A, że jakby to jest taki mini safe house, tak? A, nie. Ło! Okej. <laughs> To się jakoś złapałem powietrza. Dobra, to teraz tak. Na pewno zbierzcie się wszyscy, bo oni są strasznie też wytrzymali. Ci pracownicy, zbierzcie się wszyscy, zbierzcie frajerzy. Ja was kurwa spalę. I tyle. Słyszę jeszcze tam jakiegoś grubcia w dodatku, chyba nawet go widzę. Bo to walenie się teraz z nimi wszystkimi z osobna to jest... O Jezu. Oczywiście, że wszyscy przeżyli, ale spokojnie, już tutaj kolejny mołotow leci. I teraz powinni się już chyba spalić do końca. No panowie, palta się, co jest? Dokładnie, dokładnie. Proszę płonąć, proszę płonąć. Git. To ja sobie to zrobię od razu. A co?
Git. Szybka piłka. Już jesteśmy wytrawnymi włamywaczami. Dobra, tam jeszcze jakiś frajer. Siema. Od razu cię walnę. Żebyś tam trochę popłonął, Mendo. Płoń dalej. Czasami totalnie nie rozumiem, jak to działa, nie? O Jezus. Mhm. Jest niesamowite, ile oni wytrzymują. Moim zdaniem tak o połowę za dużo wytrzymują, nie? Nawet jak na tych silniejszych. Mhm. No i zapadła noc. Dobrze. No to popatrzmy. Znajdź haki w magazynie. W magazynach. Aha, to było to. No dobrze. I teraz mamy je zanieść. No dobra, czy, czy to czyli będzie co? Prosta misja, żeby powrócić do pierwotnego terenu. W takim razie zobaczymy się na miejscu. A, chyba że jest noc, to możecie, możecie popatrzeć, jak się przedzieram w nocy. <laughs> To będzie doświadczenie rozrywające waszą duszę. Uff. Czekaj, bo zaraz mi się to zepsuje znowu. No chodź. Chodź, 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 chodź. Nice. Czekaj, przyjrzyjmy się tym cwelom. On tu jest, nie? On tu jest. No jest.
Dobra, poszedł sobie. Nie będę jeszcze z nimi walczył, nie czuję się na siłę. Mógłbym przetestować pułapkę świetlną, ale to może dopiero jak mnie jakiś zauważy. Nacisk... No, musiałem nacisnąć trzy razy C, zanim weszło. Ej, fosforyzujące grzybki tu są. Czyżby jakieś halucynogenne? Who knows? Patrz ile tego, gość. Oni się tak pojawiają i znikają, kurde. Ale damy radę. O kurde, zrzut. Co wy na to, żeby zrzut zgarnąć? Poczekaj, gdzie jest? Niedaleko, można zgarnąć. Oj. To, co ja robię, jest teraz jakieś głupie już. Po prostu widzicie, ile ich jest na radarze. Dobra, odsapnijmy, odsapnijmy. Dzisiejszy odcinek będzie krótszy, bo mam mniej czasu. Państwo wybaczą. Ale patrz, mamy, mamy to. Jest satysfakcja. I cyk, i cyk, i zupa. O, jeszcze sobie to otwórzmy w sumie. Może tu będzie jakiś właśnie pistolet czy coś. Bo w takich policyjnych właśnie zawsze bagażnikach można znaleźć takie rzeczy, co jest logiczne. Nie, ale chyba portfel, tak? Tak. Może być. O, jak cicho, prawda? Mówię, bardziej się w sumie poruszam minimapą, aniżeli wzrokiem mojej postaci, ale na razie się na tym nie przejechałem. Też nie wiem, czy one kurwa reagują na tą latarkę w końcu, czy nie. Tępe są, no zasięg widzenia mają mały, ale jak już zauważą, to chyba nie odpuszczają, nie? Łatwo. Ła! Naprawdę? To było tak wysoko. No, no dobra, nie oceniłem wysokości. To było wysoko.
Dzień dobry.
Mam dla was haki.
Ja, niesamowite! Nie doceniliśmy go.
<laughs> Cóż, trudno nas o to w sumie winić. Spójrz na niego.
Czy już?
Ty skończyłeś, my mamy robotę.
Kiedy skończymy, zostawimy ci kilka tyrolek. Lin w sensie.
Ta, wiemy, że człekokształtne lubią się nimi bawić.
Mhm. Dobra. To tak. Pod względem zadań pobocznych jeszcze sobie zobaczmy. W umiejętności jeszcze nie, ale tu już za chwileczkę będziemy mieli. E, mamy tak. Znajdź tą figurkę. E, kto zakręcił kurek? Znajdź fortecę Jeffa za stacją kolejową. Znajdź torbę Falona. Człowiek w masce. Powtarzalne zadania. Aha, rozumiem. Rozumiem. Czyli jakby te strefy zero. Tak trochę. Um, to może być ciekawe. Na razie dajmy sobie to. Czy to jest daleko? No, owszem, to jest daleko. Więc dobra, moi drodzy Państwo, krótszy odcinek, ale za to treściwy. Więc e, dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście. Mastersu piętnaście do Państwa szprechu, proszę o tym nie zapominać. I widzimy się w kolejnych odcinkach. Zagrajmy w Dying Light. No. A ja nie umiem się wspiąć na podstawową przeszkodę. Trzymajcie się, do zobaczyska. Hejos.